Cześć, hej. Dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj Wingman. Wingmanik, taki malutki. A to zagadka. Na jakiej mapie to zagadka. Nie no, słuchajcie, mamy niuka. Dawno mnie kurczę nie było. Nie mam możliwości montażu filmów, bo taki mam dziwny, kurczę, plik. To jest .ts. Tej nie ma innego formatu, który mi tak dobrze nagrywa filmy, które są tak... No jak na mój komputer, to ten film jest kozak, naprawdę. No nic dodać, nic ująć, ale nie jestem w stanie go wrzucić do żadnego programu, dzięki któremu mógłbym montować te filmy. I to mnie strasznie boli. Ale co zrobić? No, jestem zmuszony nagrywać z pauzami, a nie z cięciami. Jest to trochę cięższa sprawa, ale no, jak się nie ma, co się lubi, to co się lubi, co się ma. I trudno. Nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Może jakiś, nie wiem, mocniejsza karta graficzna albo procesor by tutaj bardziej pomógł. No, my dzisiaj mamy Wingmana na niuczku. Postaramy się ten mecz wygrać. Tu mam jakiegoś ziomka, widzę, może być ogarnięty nawet. Później się z nim przywitamy. No dobra, ja też tutaj widzę formą błyszczę aż. <clears throat> Ale jeżeli coś ogarnę, to albo wy coś mi podpowiecie. To może być tak, że ten format zmienię. Może coś mam nie tak po prostu z ustawieniami OBS-a. To nie jest wcale wykluczone. <clears throat> Także co? Zapraszam na Wingmana. Tu powinno być takie fajne cięcie, ale nie mogę. W dupie. To nie będzie szybki, znaczy to nie będzie długi mecz. Hello. Masturbist. No teraz przeczytałem imię. No to fajne. Q. Napisał Q. Co, że mam coś se kupić? Ale pozycję mieliśmy razem. Kurczę, dwóch ich tu jest.
Kurde. A mogło być tak dobrze, no. NT. No, ja się trochę podpaliłem. 63 w dwóch dałem mu też. Mogło być lepiej. Kurczę, ale nic już tu nie wykminią. Z MP9 sobie polecimy. Na daleko. Spróbujemy sobie pobiec. O kurde! Nie wiem, co się stało. Ale mamy tu dobrego kolegę chyba. Ogarnia. O wiele bardziej niż ja. To się liczy. Mhm. Spodziewał się. Chłopowi dałem jeden w jednym. Czyżbym trafił go flashem? To by było fajne. <laughs> Dobra. <clears throat> Może 5-7 taktyczny. Taktyczny 5-7ik. Aha. Teraz se poszedł tu. No to jest właśnie to, że ja nic nie wiem, nie? Small doors one. A mać. Co za cwel. Wybieg. Poczekaj chwilę. Już jestem, musiałem trochę ochłonąć. Się uspokoić, bo się zdenerwowałem. Nie znoszę takich sytuacji. Denerwuję się jeszcze od razu. O! Jeden tam. Tu nie otworzył drzwi raczej jeszcze. Ani z tej, ani z tej strony. Kurysiku mi się chce, nie podoba mi się to bardzo. Nienawidzę tego meczu już. Nie jestem fanem. Muszę się podrapać. Czekajcie, cio, cio, cio. Oni kutabanią. O. Dobra, nie wiem, nic mi nie siedzi, no. Nie wiem. After head one. Po głowie. Kurde, no, że nie mogę trafić, go zabić. No i plan. Ten gra skauta cały czas jak...
Nie wiem. Nie ma sensu w ogóle ten mecz teraz. Z 5-0. A jak nie nagrywam, to wygrywamy, kurde. Każdy mecz prawie. Nie no, nie każdy, ale wiesz, o co mi chodzi. Nie, no dobra, nie wiem. Idiota przebija smoka, no na łoku. I on mnie zabija. Kurwa mać, no. Nie wiem. Coś mu dałem tam. Ale seria poleciała z tego digla, tak się wystraszyłem. Grają jak upoślady jakieś flety ostatnie. Daj mi tego kałacha. Śmieciu. O, jest tragedia. <clears throat> Nie pozdrawiam. Gdzie mój Dobra. No, zaraz się okaże, że ten jeden będzie przebijał do góry. Dobrze. Mamy drugą rundę. Matko bosko, co za katorga. Mhm. Kurde, mogliśmy razem spuszować dużymi na start, ale też tak. Dobra, zacznę. Dobrze, super. Elegancko. Mapatero. Super, super. Kałaszek w drugiej. Paka. Okej. Może jakiś plant od razu z małych?
Czemu do mnie nie strzelał? Dobra, daj VP plant. Proszę. Tylko nie. Super. 3 w jednym w ogóle. Nie wiem, co się stało tam. Że w ogóle uciekł. <laughs> Dobry, no fajny mecz, mi się podoba. Nadrabiamy coś, nadrabiamy. Kurczę, nie jest tak źle. Widzisz, to wszystko zależy. Patrz to. O! Nie no.
Now do the flashbang.
Co za krzywy fiut mi będzie pod drzwiami stał, no. Nie wiem już naprawdę, jak mam grać. O cholera jasna by to wszystko. Gdzie tą pakę dajesz? Okej, on tu rzucił gdzieś tutaj, stąd. Stąd tutaj gdzieś. O, jaki head! No to było dobre. Tu mocny headzik wpadł akurat. Dobra, mamy smoka, to możemy spróbować plancić na małych znowu. Tyle, że poczekamy, aż oni go rozbiją. Poczekamy, aż oni rozbiją smoka. O! Ale tragedia. Tragedia. Ale dobra, nie spodziewał się za bardzo. Nie spodziewał się, że zagram jak taka kulka i się wytoczę z tych drzwi. Ale zgit. Totalne w ogóle gram jak sraka, nie? Dobra, nie wiem, no przecież mam celownik na łbie, tym pustym!
Now do the flashbang.
No i po meczu, no. Po meczu. Pucuj się. <laughs> Galila mu dałem. Nie wiedziałem, że mnie stać na kałacha. Mój błąd. Ale kurde, pa. Ej, dobra, jestem idiotą. Co ja zrobiłem? Ja pierdzielę. No, dzięki. Ciekawe, czy spadłem? Nie spadłem. Pff, ciężki temat, ciężki temat.